Europa jest też w strefie zagrożenia. Donald Tusk chce żelaznej kopuły. Wyobraźmy sobie, co by było dzisiaj z Izraelem, gdyby nie kopuła, która chroni przed atakami rakietowymi. Nie trzeba mieć dużo wyobraźni, żeby zrozumieć, że Europa jest też w strefie zagrożenia, powiedział w poniedziałek premier Donald Tusk po spotkaniu z premier Danii Mette Frederiksen. Donald Tusk spotkał się w poniedziałek z duńską premier Mette Frederiksen. Szef polskiego rządu podkreślił, jak ważne jest wspólne stanowisko całej Unii Europejskiej wobec wojny na Ukrainie i potencjalnego zagrożenia ze strony Rosji. Potrzeba szybkiej i efektywnej pomocy dla Ukrainy i to nie w najbliższych latach, ale w najbliższych dniach i tygodniach. To wszystko łączy Danię i Polskę i panią premier ze mną, powiedział Tusk. Będziemy stali na straży jednoznaczności Unii Europejskiej w ocenie zdarzeń na wschodzie. Będziemy wśród tych, którzy pomagają i mobilizują innych do pomocy. Dania i Polska wykluczają inny scenariusz niż ten, dzięki któremu Ukraina zatrzyma swoją integralność i niepodległość, mówił premier. Tusk, Europa jest też w strefie zagrożenia. Na początku 2025 roku Polska przejmie prezydencję w Unii Europejskiej, a następnie, w połowie roku, przekaże ją Danii. Myślnik. Liczę na doskonałą współpracę, jeśli chodzi o bezpieczeństwo europejskie żywnościowe, energetyczne i militarne, podkreślił Tusk. Premier ujawnił, że jednym z tematów rozmowy z duńską premier było stworzenie nad Europą żelaznej kopuły, na kształt tej chroniącej Izrael. Dania, Niemcy, Wielka Brytania współpracują nad europejskim systemem obrony przeciwrakietowej, przeciwlotniczej, przeciwko dronom. Ostatni atak Iranu na Izrael potwierdził jeszcze raz, jak ważne jest posiadanie tego typu instalacji. Nie ma możliwości, żeby Europa była pozbawiona skutecznej tarczy antyrakietowej, powiedział na konferencji Tusk. Wyobraźmy sobie, co by było dzisiaj z Izraelem, gdyby nie kopuła, która chroni przed atakami rakietowymi. Nie trzeba mieć dużo wyobraźni, żeby zrozumieć, że Europa jest też w strefie zagrożenia, dodał szef polskiego rządu.
Zapowiedział też włączenie się Polski w budowanie europejskiej żelaznej kopuły. Donald Tusk chce żelaznej kopuły. Nie ma ważniejszego celu, aby bardzo głęboko skorygować paradygmat europejski, który funkcjonował przez dziesiątki lat i który zakładał, że nie będzie wojny i że jesteśmy pod parasolem bezpiecznym USA. Trzeba utrzymać na wszystkie możliwe sposoby więzi transatlantyckie, ale trzeba mieć pełną świadomość, że Europa nie może pozostawać bezbronna, podkreślił Tusk. W nocy z soboty na niedzielę Iran wystrzelił w kierunku Izraela około 300 dronów i pocisków rakietowych, z czego 99% zostało zestrzelonych. Irańskie siły zbrojne określiły atak jako odwet za zbombardowanie irańskiego konsulatu w stolicy Syrii Damaszku, gdzie zginęło kilku irańskich oficerów.